Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się utworem zespołu Myslovitz pod tytułem Acidland. Akordy, jakie będziemy potrzebować do utworu, jest akord C-dur, G-dur, A-moll i F-dur. A bicie, jakiego będziemy używać, jest to długie, czyli trzy razy na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry. Motyw refrenowy gramy tylko na dwóch akordach. C, dwa razy i G duże. Nie poddaj się, bierz życie jakim jest i pomyśl, że na drugie nie ma szans. Motyw zwrotkowy zaczynam od akordu C. C, całe to długie bicie, G, A małe i połówki na F i G, F i G. Po co ten stres? Myślisz, że nie masz nic. Każdy ma, nawet ty. Czasem trzeba to po prostu znaleźć. I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja wam się spodoba, że lekcja wam się przyda. I miłego dnia wam życzę. Na razie trzymajcie się, pa!